Panie i panowie, zapraszam was w powrót do przyszłości, ponieważ GRAU is back. Jedna z najlepszych broni, którą mogłeś użyć w Verdańsku. Ten laser, można go używać na kalderze. I nie tyle, co można go używać, nawet czasami powinno się go używać. Dlatego tutaj macie gameplay i loadout oczywiście macie też tutaj zaprezentowany.
Padłem, no nie.
Miłej zabawy, zostawcie łapki w górę, komentarze, subskrypcję z dzwoneczkiem może i zapraszam na live'y też na YouTubie.
Wybiłeś szybę? Kurde, słyszę go, nie widzę go.
U mnie.
Biegnę.
Zero ma.
Boże.
Taki mocny.
Jezus. Ten pierwszy mnie prawie zabił. Ja chyba kupię dropa peperki.
Na dokach się biją. Na sklepie. O kurwa, spadłem.
Gdzie są? Bo mi nic nie pokazuje.
U mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie, u mnie.
A.
Chodzą mi po drabince.
Nice. Biegną z buta. A jeszcze ich nie widzę, widzę ich. On jest sam. Dałeś mu precyzyjkę?
Tak. Powali go. Ale miał farta. Aj, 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 masz tam jego bicie.
No wiem, tylko teraz już pierdala mi. No nie. Nie wiem skąd. Nie mogę się skawować.
Jest. Zero ma.
Snajper ma zero. Nice.
Idę w twoim kierunku.
Wiem.
Jeden cię podjeżdża.
Wiedzą mnie. Jeden leży.
Który ten bliżej, czy ten dalej?
Ten... Znaczy oboje leżą ogólnie.
Parę chłop ma, stary,
Ale na chłopie taki kąt złapałem, że naprawdę <laughs> nie wiedział, co zrobić. Mam.
Leci, lecą, lecą, lecą. Zero ma na dachu, leci następny.
Wiem. Nie trafię na dach.
A może nie mam.
Nie skanuję. Nie wiem, czy są na dachu, czy nie.
Tak będą musieli, tak są na dachu i tak będą musieli skoczyć. Z drugiej strony.
Jeden zeskoczył.
Widzisz ich?
Nie. Cały czas jest w tym samym miejscu. Jeden ma 0. Zdronował mnie jeden. A czemu ty pojechałeś?
No patrzę, bo jeden tu pobiegł w tym kierunku, wiesz?
Jeden ma 0 znowu.
Zeskoczył, zeskoczył tyłem.
Ja trzymam kąt u góry. Czy ten podjazd tam... I tak, widzę go. Zeskoczył, spadochron odpalił. Idę do prawej.
Dupę ma. Obydwoje zero mają. Jeszcze jeden w tym samym miejscu jest. Masz? No.
Ja już nie żyję. Nie, spadłem. No co za głupia gra. Precyzyjkę dostałem. Powaliłeś jednego, nice.
O kurwa, na mnie!
Nie mam bicia. Patrzę ci tyle, ile mogę. Nikt cię nie puszuje z tej strony drugiej. Plecy masz góra.
Plecy mam, widzę.
A to lotek?
Nie wiem.
Możliwe, że nie. Ja trzymam siano na ciebie w sumie. No nie, jestem na jego poziomie. To musi być lotek.
Lotek.
A drugi nie jest lotkiem. Nice.
Na mnie jeszcze ktoś.
Suczka.
Tu jest typ. Ja muszę tam dojść do ciebie. Na dachu nie ma nikogo. Na dole jest. Na sklepie zero ma. Trzymaj go, ja sobie podejdę bliżej.
Nie widzę go.
Biją z pleców do niego biją.
Zero ma.
Jeden wylądował na dachu.
Widzę. Na dachu zero. Leży. Będą się podnosić, będą się podnosić.
To podjazd.
Tak.
Przebiegałem już do niego też. Przebiegałem tu na budynek też już.
No to tu, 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 tu. Nice, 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 nice.
Podniesi się.
Mhm.
Tu.
Trzymamy, trzymamy. O kurwa, ty miałeś tam kąt. Dobra, wejdź do mnie do góry, ja patrzę ci.
Tak.
Patrzę ci.
No około, nie? Tamten jak weszliśmy.
No, tak. Idę za tobą. Okej. Alright.
Chyba ten tropiciel to jest w sumie fajny perk, powiem ci, nie?
No, ale do dupy, żeby brać go, bo jest ten, ale jak go podniesiesz, to jest fajne. Czyli mamy dwa teamki pod nami są. Dwa, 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 dwa.
Znaczy na pewno jest jeden team.
Dobra, mam maskę. Masz tą maskę?
Mam.
GG's.
Tylko ona jest niepełna.
No, a wygraliśmy i tak.
No oby.
Ja tylko pilnuję, żeby nam plecy nie zrobili. Patrzę balon. Będą na bank mieli pomysł, żeby na balon iść, a ty pilnuj po prostu kąta z tamtej strony.
UAV poszło. Balona nikt nie bierze.
Muszę duszą.
Nikt nie biegnie.
Biegną. Pode mną? Nie.
Fuck off, they're on the roof. On the roof.
Pode mną. Tutaj jeszcze.
Jeszcze jeden. On leży. Jeden został.
Ej, przed nami jest, przed nami był. Tu już uciekał, tu już uciekał.
Kurde, mają dobrą strefę. Niedobrze.
Przede mną, przede mną.
Ale Steam.
O kurwa.
Jeden leży.
Downa ma, downa ma. Zero, zero.
Dobra.
Tylko dobić.
Down. <laughs> Down. Down.
Sorry, ja chyba nie źle uczyłem od bo musiałem że downa ma.
Down. O kurde. To było dobre. Downa ma, downa ma. Kurde, nawet nie wiem, czy teraz na YouTube'a to mogę wstawić.